Dzień dobry, proszę Państwa. Dzisiaj palimy banderówkę. Banderowcy to są ci, którzy mordowali Polaków za nic. Wykonywali na Polkach aborcję i mordowali Polaków. Dzisiaj jest tak samo. Zamykają ludzi do psychiatryka, zmuszają, żeby psychotropy brali. Aborcja na życzenie w Ukrainie. Palenie bandery. Niestety importowane jest zboże z Ukrainy. Zanieczyszczone wręcz po prostu skażone. Proszę Państwa. Jeszcze chcą, żeby mordować ukraińskie dzieci w Polsce. A na Ukrainie, żeby mordować polskie dzieci. To jest hańba i to jest ten. I to trzeba się sprzeciwić. Teraz będziemy palić banderówkę. Pal się, banderówka.
To proszę Państwa, kończymy to. Pamiętajcie. Stop aborcji, stop banderyzmowi. I stop psychiatrii.